Zdrowie to kapitał, który pozwala nam osiągnąć cele, satysfakcję i spełnienie w życiu. I chociaż bardzo często mówimy, że zdrowie jest najważniejsze, to w rzeczywistości niewielu z nas może się pochwalić jego dobrym stanem.
Miejski Zespół Opieki Zdrowotnej zajmuje się Państwa zdrowiem od wielu lat. Naszą misją jest świadczenie profesjonalnej opieki zdrowotnej, gwarantującej całkowite bezpieczeństwo i satysfakcję osób z niej korzystających. Dziś miło mi przedstawić Państwu naszą nową placówkę – Zakład Rehabilitacji Leczniczej.
Budynek, który przez 73 lata dobrze służył oświacie, przeszedł gruntowny remont oraz przebudowę. I nadal będzie służył. Przestronne, kolorowe i komfortowo wyposażone pokoje tym razem czekają na pacjentów.
W naszym ośrodku przy ulicy Żeromskiego we Włocławku specjalizujemy się w rehabilitacji leczniczej i całodobowej opiece pielęgnacyjnej.
Na oddział rehabilitacji przyjmowani będą pacjenci ze schorzeniami ogólnoustrojowymi, neurologicznymi i kardiologicznymi. Przygotowaliśmy 24 łóżka w pokojach dwu- i trzyosobowych z przeznaczeniem dla pacjentów po urazach, zabiegach operacyjnych i w zaostrzeniach chorób przewlekłych.
Posiadamy wysoko wykwalifikowaną kadrę, współpracującą ze sobą, wzajemnie szanującą się, życzliwą pacjentowi i jego rodzinie oraz honorującą wszelkie jego prawa. W trosce o dobro naszych pacjentów nieustannie doskonalimy proces podnoszenia jakości udzielanych przez nas świadczeń. Zmieniamy się, dostosowując do Państwa potrzeb.
Profesjonalizm, zaangażowanie i życzliwe podejście do pacjenta są podstawą naszych sukcesów. Chcemy, by nasi pacjenci w niemal domowej atmosferze jak najszybciej wracali do zdrowia.
Ośrodek nasz przeznaczony jest przede wszystkim dla mieszkańców Włocławka i okolic. Korzystać z usług w naszym ośrodku można w trybie stacjonarnym, a także ambulatoryjnym.
Dysponujemy pierwszą we Włocławku komorą kriogeniczną osiągającą temperaturę minus 160 stopni Celsjusza. Zabiegi krioterapii są popularną formą odnowy biologicznej. Zasadniczymi wskazaniami do leczenia niskimi temperaturami są m.in. zwyrodnienie kręgosłupa i stawów, choroby reumatoidalne, osteoporoza, urazy stawów i tkanek miękkich oraz stwardnienie rozsiane. Naszym pacjentom oferujemy również szeroki wachlarz innych zabiegów: masaże, kinezo, hydro, balneo i fizykoterapię, leczenie światłem, ciepłem i polem elektromagnetycznym. Zachęcamy do korzystania ze świadczeń naszej placówki. Dbamy o naszych pacjentów, dbamy o ich zdrowie.
Leczymy nie chorobę, lecz chorego człowieka. I otaczamy go taką opieką, jaką sami chcielibyśmy być otoczeni.